Mały update pogodowy. W ogóle cześć, cześć i czołem. Dzisiejszy odcinek ma swoich partnerów i współsponsorów. Otóż nie powstałby on bez współpracy Matki Natury z miastem stołecznym Warszawa. Także sponsorzy i partnerzy zapraszają na odcinek. Cześć! Cześć! Cześć i czołem! Witajcie w kolejnym odcinku. Po tej krótkiej zapowiedzi wiecie już, że jest dzisiaj piękna zimowa sceneria, wręcz bajkowa. Do nakręcenia odcinka, hmm, no właśnie, temat jest prozaiczny, wręcz trywialny i tak trochę się wahałam, czy zdecydować się mówić Wam o tym. Uchylę już rąbka tajemnicy, chodzi o ubrania. Ale mm, zacznę od razu od takiego wyjaśnienia i usprawiedliwienia się, że będzie to, będą to ubrania w duchu minimalizmu. I w ogóle temat rozpoczął się od, yy, w mojej głowie, od pewnego eksperymentu, nazwijmy to mentalnego, który przeprowadziłam. No i podzielę się z Wami jego efektami i pokażę Wam, co z tego wyszło i dlaczego uważam, że wystarczą mi tylko trzy pary sukienek. <laughs> Trzy sukienki, nie pary. <laughs> Trzy sukienki. To co? Po prostu zaczynamy! Tak. Yy, to powiem Wam teraz, na czym polegał ten eksperyment myślowy. Yy, otóż zaczął się od tego, że stanęłam przed swoją szafą, jak to zwykle bywa, zaspana, otworzyłam ją i pomyślałam sobie, a co by było, gdyby okazało się, że oczywiście nie zakładam żadnych czarnych scenariuszy i tak dalej, ale gdyby okazało się, że muszę wyjechać, muszę wszystko zostawić i mam mało miejsca na, nazwijmy to, mniej potrzebne rzeczy, jakimi są ubrania, ale wciąż jednak potrzebne, no bo w czymś trzeba chodzić. I mogę zabrać ze sobą tylko trzy ubrania, plus narzucić to, co można narzucić wychodząc na dwór, czyli kurtka, płaszcz i jakieś buty.
I do tego trzy ubrania na, powiedzmy, tak zwaną zmianę. I czy mam w swojej szafie takie trzy ubrania? Czy jestem w stanie wyselekcjonować tylko trzy? I czy one by mi wystarczyły, nazwijmy to <laughs> nie do końca życia może, ale na długi, długi czas? Nie znudziłyby mnie, pasowałyby do wszystkiego, czułabym się w nich dobrze, swobodnie, yy, mam do nich zaufanie i pasują do mnie. To były te kryteria. I to miało być takie szybkie strzały. I powiem Wam, że wybrałam. Wybrałam trzy sukienki. Wszystkie są długie, bo ja bardzo lubię długie sukienki, jeszcze Wam powiem dlaczego. No i tak powstanie ten od-, tak powstał, powstała myśl o tym odcinku. To są trzy sukienki. Na razie <laughs> ciężko mi je w kamerze przedstawić, ale chodzi o, o, o trzy ubrania, które są dla mnie uniwersalne. I być może, jeżeli będziecie zainteresowani, stworzę jeszcze taką edycję, bo wybrałam trzy, które by pasowały ze względ-, bez względu na porę roku. Chodzę w nich i latem, i wiosną, i jesienią, i zimą. Yy, zawsze. Ale może jeszcze, jeżeli będziecie oczywiście zainteresowani, mogę stworzyć taką serię mm, takich ubrań typowo letnio-wiosennych i typowo zimowo-jesiennych. Te są całoroczne, dlatego są najbardziej uniwersalne. No i one się skła- mogą składać na taką moją kapsułową szafę, jak teraz się modnie mówi, którą może Wam dzisiaj zaprezentuję z różnymi dodatkami. I, i właśnie ym, y, miałam takie obawy, powiem Wam, jakie są moje obawy związane z tym odcinkiem, że mogę wzbudzić w kimś jakąś chęć czy pragnienie nowych zakupów. Y, jest to jakaś oba-, obawa, bo, bo to nie jest moim celem. Nie chciałabym u nikogo mm, przywoływać jakichś być może demonów przeszłości. Y, też nie chcę też demonizować do końca zakupów, ale na pewno, y, na pewno jest tak, że w dzisiejszych czasach, w obecnym świecie, w dobie tego galopującego, szalującego, niepohamowanego kapitalizmu i konsumpcjonizmu głównie, no to mm, każdemu nam, każdemu z nas pewnie przydałby się detoks. I chci-, być przyczyną jakiegoś nawrotu, powrotu do, do kupowania tylko przez to, że pokażę Wam jakieś ubrania, które mogą w kimś wzbudzić chęć zakupów, no byłoby to, mm, upiorna jest to dla mnie myśl. Więc pomyślałam sobie, że powiem Wam na, na początku, o co chodzi, bo zobaczcie, ja wybrałam trzy, trzy sukienki, które wcale nie są w kolorach y, takiej typowo kapsułowej szafy, czyli nie są w kolorach ziemi, y, czy, ani takich podstawowych biel czerń. Wręcz przeciwnie, są to kolorowe ubrania. I dlatego też to nie jest odcinek jako służący jako rada, co nosić, co ubierać, tylko być może Jakaś terapia dla mnie, a być może dla kogoś z Was byłoby cudownie, gdyby tak się okazało. Mm, jakiś przyczynek do takiego życzliwszego spojrzenia na swoją szafę, na otworzenie swojej szafy, przeprowadzenie być może pod-, podobnego eksperymentu i, yy, dostrzeżenie w nich tych perełek, które chcemy zachować, które chcemy mieć i które nam się nigdy nie znudzą, i powiedzenie sobie w, cał-, w pełnej szczerości i, i z pełną taką ulgą i taką radością, że mam, mam wystarczająco, mm, to, co mam, y, chcę na tym polegać i to, co mam, pozwala mi, y, czuć się swobodnie i uniwersalnie, niezależnie od okazji, i wystylizować się, y, ła-, łatwym, mm, takim tanim też sumptem, ale też łatwo i przyjemnie. Jak zwykle za dużo gadam. Proszę, powstrzymajcie mnie. Przejdę teraz do omawiania tych sukienek i w tle będą przebitki, yy, mnie <laughs> w tych strojach, bo chcę Wam zaprezentować je w różnych, z różnymi dodatkami, żeby udowodnić sobie i Wam, że są naprawdę uniwersalne, mimo że nie są, mm, nie są w tych takim stylu, nazwijmy to minimalistycznym, takim postrzeganym typowo w mainstreamie, ale są moje, są w moim stylu i to też jest ważne. I ogólnie myśląc o tych ubraniach takich niezawodnych, takich trzech podstawowych, pomyślałam sobie, że na jakich, dzięki jakim kategoriom, bazując na jakich kategoriach, wyodrębniłam je i wybrałam właśnie te. Mm, jest to kategoria dostosowanie do każdej pory roku, czyli taka właśnie uniwersalność, jeśli chodzi o pogodę. Druga uniwersalność polega na uniwersalności, jeżeli chodzi o okazję i styl. A trzecia, tak szeroko pojęta wygoda, którą będę omawiać, mam nadzieję, po, po kawałku i, i w różnych też aspektach. Zacznę od... Wszystkie te sukienki w ogóle są ze mną już parę lat. Najstarsza ma chyba pięć, najmłodsza może trzy, cztery, więc mniej więcej w tym samym czasie kupione. Czyli nie, nie wszystkie są kupione, jedna jest prezentem, jedna jest z jakiegoś outletu. Ogólnie to już są, są rzeczy, które nie są w żadnych obecnych kolekcjach, także no nie będę też chwa-, chwalić się linkami, bo tak jak mówiłam, nie chcę nikogo zachęcać do takich zakupów, tylko pokazać Wam, że, że się da, <laughs> jak się chce, albo się nie da. Może się okaże, że to będzie klęska, że poniosę klęskę na tym polu bitwy, y, polu bitwy <laughs> zwanym modą. I też chcę tutaj zaznaczyć, że mm, być może uraziłam kogoś, a nie było to moim zamiarem, kto y, potrafi ubrania y, podnieść do rangi sztuki. I to prawda, dla niektórych takie nawet rzeczy prozaiczne, jak jedzenie czy właśnie ubranie, y, potrafią być sztuką i mieć walor, potrafią w nim odnaleźć walor artysty-, artystyczny, czy wręcz tworzyć, y, sztukę poprzez ubrania czy jedzenie.
I to nie jest mój case. Co do jedzenia to już w ogóle, w ogóle nie. Chociaż doceniam, cenię i podziwiam tych, którzy tak potrafią, a jeśli chodzi o ubrania, to, to właśnie tylko sukienki. Rzeczywiście potrafię w sukienkach dostrzec jakiś przejaw sztuki i potrafią mnie one urzec, zaczarować, no ale tak jak mówię, obrazy też mnie zaczarowują, a jednak nie mam potrzeby kupowania ich, nie kolekcjonuję sztuki. A sukienki już chyba tak. No więc czas z tym skończyć i przekonać się do tego, co mam i udowodnić sobie, że potrzebuję dużo mniej niż mi się wydaje. Pierwsza sukienka to jest właśnie ta zielona w groszki. Ona jest niesamowita. Powiem Wam zaraz dlaczego. Po pierwsze ma taki bardzo ładny, trochę prześwitujący, ale dzięki temu oddychający materiał. On jest naturalny. I przede wszystkim ten materiał właśnie chodzi o jego print. Zobaczcie, jakie to jest niesamowite, że ona jest zielona, ma białe kropki i wydawać by się mogło, że to już jest dużo, a jednak, nie wiem, czy to będzie widać, ona ma tutaj ponaszywane wszędzie takie listki z ciemniejszego odcienia i takiego bardziej kryjącego tego materiału o tej samej fakturze i obszyte właśnie ciemnozieloną nitką. O, może pod światło to bardziej widać, że ona ma tutaj print i pod spodem jest taka bawełniana halka, która właśnie służy temu, że zakrywa to, co powinna zakrywać, bo sukienka prześwituje. Dodatkowo sukienka ma pasek, więc mogę ją związać w talii. Co zobaczycie, na, co widzicie na nagraniu, to też wiele ułatwia, bo po pierwsze ona jest luźna, jako krój ma luźny, ale jak się nią zepniemy, no to możemy nadać jej jakiś fason i podkreślić sylwetkę, dopasować ją do sylwetki. Yy, tutaj ma takie ozdobne falbanki, na dole też jest falbanka. Jest ogólnie niesamowicie urokliwa. I teraz powiem Wam, dlaczego jest uniwersalna, jeśli chodzi o pogodę. Yy, dlatego, że yy, jeśli założę do niej yy, marynarkę grubą, to będzie i na chłodny, wiosenny, letni wieczór. Jeśli założę na nią kurtkę zimową, już taką bardziej przejściową powiedzmy, ale krótką, to wciąż nie zaburzy to proporcji sylwetki, ona dobrze się prezentuje z krótszą kurtką. Z płaszczem też jak najbardziej, troszkę wystaje taka dekoracyjna falbanka, ale mnie to nie przeszkadza spod płaszcza. Do butów też mi wszystkich pasuje, do butów letnich, do butów eleganckich, do butów zimowych, nawet takich ciężkich, topornych. Potrafi, to to jej nadaje takiego y, innego trochę sznytu, takiego bardziej casualowego. No i już przechodzę właśnie do, do okazji, bo ja w tej sukience jestem w stanie Pójść do teatru, w sensie lubię, wybieram ją zazwyczaj na takie wyjścia, a zwłaszcza wtedy, kiedy gdzieś muszę dojechać, na przykład do innego miasta. I y, wtedy często na przykład ubieramy się mm, tak wygodnie i bierzemy coś na przebranie, no bo czeka nas długa podróż. Ta sukienka się nie mnie, to jest jej kolejna zaleta. Nadaje się na podróż, można ją spakować do walizki, można w niej siedzieć w samochodzie, nie jest się nigdzie ściśniętym, więc to też ułatwia takie jakby pracę jelit, powiedzmy w ten sposób. A jednocześnie po wyjściu z tego samochodu wciąż wygląda się dobrze, świeżo, więc to jest jej właśnie ta wygoda. Mogę w niej swobodnie ruszać rękami. Nie blokuje mi ruchów na dole, więc mogłabym w niej też tańczyć. To są wszystkie te aspekty, które biorę pod uwagę, analizując taki idealny ciuch, że właśnie mogę w niej ruszać rękami, nogami. Nie boję się, że też się ubrudzę w niej, bo czasami, wiecie, taka biała, tak jak tutaj, taki biały materiał sztywny, to jemy coś, powiedzmy barszcz i jedyne, o czym myślimy, to zaraz ten, ten materiał będzie taki w kropki. Albo taki satynowy materiał, który też na przykład każdą plamę z wody jakoś wyolbrzymia do tego stopnia, że wydaje nam się, że to jest jakaś tłusta maź, która nigdy nie wyschnie. A czasami zostają jeszcze zacieki, więc to nie jest ten case. Ja się tutaj nie boję umyć rąk, że się cała pochlapię, bo nawet jak się pochlapię, to tego w ogóle nie widać. Jest wygodna, tak jak już mówiłam, nie uchlapię sobie jej przy jakiejś nieprzyjemnej pogodzie, a nawet jak się uchlapię, to nie widać, łatwo się ją pierze, można ją prać w pralce. To jest kolejny dla mnie wyznacznik idealnego ubrania, że można prać w pralce, nie trzeba prasować. No mogę chyba wyliczyć w nieskończoność i do tego stopnia ją uwielbiam, że noszę ją zarówno do pracy, bo się czuję w niej wygodnie, mogłabym założyć ją na spacer, na zakupy, ale też y, byłam w, nie, w, w niej na chrzcie, na chrzcinach, na, mm, w teatrze właśnie i wielu innych okazjach jeszcze też się sprawdzi. To jest pierwsza sukienka. Druga to już jest coś bardziej, powiedzmy, odważnego, zarówno w formie, jak i w materiale. Po pierwsze, y, kolejna rzecz, że uwielbiam tę sukienkę, bo jest oryginalna, ma piękny, piękny bawełniany materiał w takie kwiatuszki delikatne. Czerwień to chyba nie jest taki mój y, kolor, o którym y, mogłabym powiedzieć, że jest ulubionym, czy jakoś najbardziej mi pasuje, ale ja się w tej sukience czuję rewelacyjnie. Jakoś tak y, swobodnie, lekko, do tańczenia, nie blokuje rąk, nie blokuje nóg. Ma piękny, a jednocześnie też nie jest workiem, tak samo jak ta pierwsza, ale już nie ma paska, ale wciąż jest wygodna. Ma suwak z boku, Więc y, ma z tyłu guziczek, tak jak i tamta. No i tutaj y, zobaczcie, jaka piękna dekoracja, naszywka na y, rękawie. To już jest mój y, osobisty wkład w tę sukienkę, bo tak ją postanowiłam ozdobić, dodając, zobaczcie, te kwiaty. Uważam, że dzięki nim jest jeszcze bardziej taka y, orientalna. No, uwielbiam ją. I mm, dodatkowo ona też się pierze, też mogło, że się trochę sprała, ale to nic. Ma piękny taki obszerny dosyć dół i ona chłodzi latem. Ona chłodzi latem i grzeje zimą. Dlatego uwielbiam sukienki długie. Po pierwsze, nie trzeba się przejmować rajstopami. No bo w sensie latem można ich nie zakładać, jak jest tak trochę chłodno, ale jakieś klapki do tego na przykład z zakrytymi palcami, ta sukienka, czy, czy każda z tych właściwie i jest super latem. Czy na jakimś, jakiejś wycieczce też można chodzić. Ja na wycieczkach zazwyczaj noszę sukienki, bo dla mnie sukienka jest najwygodniejsza. Nie blokuje ruchów na dole, nie blokuje niczego w pasie, jeżeli nie jest jakoś mocno dopasowana oczywiście. Można w niej, jest jednym ubraniem, więc nie trzeba myśleć o tym, jak dopasować górę z dołem, tylko po prostu jedno ubranie. I dla mnie to jest najswobodniejsze ubranie, no właśnie długa sukienka, a zimą też zakrywa nogi, więc jest cieplej, można założyć grubsze raj-, rajstopy, czy nawet rajtuzy, grube, masywne buty i do tej sukienki też masywne buty, na przykład takie kowbojki, nadają jej takiego wyrazu właśnie e, amerykańskiego, takiego kalifornijskiego looku. A do jakichś klapek letnich, no to już jest typowo letnia stylizacja, do szpilek, no to już jest y, taka na wyjście, pasuje do marynarki, do sukienki, do płaszcza. Y, cud. Jest ona dla mnie takim objawieniem, bo mnie ratuje w wielu sytuacjach, kiedy nie mam na nic pomysłu, to właśnie te trzy zawsze są jakimś pomysłem. I trzecia to już jest prezent. Być może najbardziej, chociaż czy ja wiem, czy jest najbardziej oficjalna, na pewno tutaj te zdobienia przy, przy szyi, przy kołnierzyku, on jest taki stójkowy, nadają jakiś tam charakter trochę bardziej, ja bym powiedziała taki bizantyjski wręcz. Ja się w nim czuję, albo jak jakaś y, egipska Kleopatra. <laughs> Tak, y, taką mam właśnie fantazję, przepraszam za nią. Tutaj zobaczcie, jaki jest bardzo oryginalny taki pas. On jest taki elastyczny, naciąga się i bardzo tutaj ładnie podkreśla sylwetkę, jednocześnie jej nie ściskając. To nie, te, dzięki temu, że tu jest właśnie gumka i ona jest trochę powyżej, troszkę jest powyżej pasa, zaczyna się, no to też to bardzo nie przeszkadza. Dół jest też taki falbaniasty i pod spodem jest podszewka. W tamtej czerwonej nie było podszewki, tutaj jest podszewka.
Yy, taka, o, w takim bardzo energetycznym kolorze, a ta jest bardziej zgaszona i dzięki temu pasuje właśnie, bo te wszystkie sukienki też nie mają takich kolorów stricte wiosennych ani letnich, więc na zimę pasują jak ulał, ale jednocześnie latem nie, nie rażą w oczy, że są zbyt y, ciemne, bo one mają taki, taki wesoły w sumie print, tam trochę powiedzmy jesienny, taki kolor jesiennych liści albo lasów, albo grzybów. Tak, to jest kolor grzybny. <laughs> To na grzyby może być. I właśnie, yy, czy mogłabym ją założyć na grzyby? Pewnie bym jej nie założyła na grzyby, bo byłoby mi szkoda, że się gdzieś o gałęzie yy, zahaczy, ale na upartego i na grzyby by się znalazła, by, by mogła pasować. Po prostu jest do wszystkiego, do swetra, do płaszcza, do kurtki i do każdych właściwie butów, które mam. I yy, to jest chyba wszystko, co chciałam Wam pokazać. Jednocześnie tutaj te, te przebitki właśnie, jak w tych sukienkach wyglądam, jak one współgrają. Powiedzcie mi, co o tym sądzicie. Czy macie podobne podejście do Waszej szafy, do Waszych ubrań? Czy myśleliście kiedyś o szafie w ten sposób, że, że gdybym musiała zrezygnować, wybrać trzy rzeczy, czy miałabym takie rzeczy, czy byłabym w stanie pożegnać się z resztą? Ja Wam powiem, że taki to, co, o czym Wam teraz mówię, bardzo mi pomaga w takim myśleniu, że na przykład lubię bardzo tę sukienkę, którą mam na sobie, ale wiem, że ona jest bardzo zimowa, bo to jest taki aksamitny, welurowy materiał, który nadaje jej taki charakter właśnie zimowy. Ona na lato się nie nadaje, tym bardziej, że tutaj zobaczcie, taki połyskujący, on jest trochę karnawałowy. Tutaj ten śliniaczek, jak ja to mówię, czyli inaczej kołnierzyk, to w ogóle jest taka bardzo, bardzo się robi sztywna i oficjalna, wizytowa. Miałam tę sukienkę na Wigilii. Super się sprawdziła, no ale zdaję sobie sprawę, że to są jakieś określone okazje, kiedy mogę ją yy, założyć. Oczywiście mogę ją założyć zawsze, bo jestem wolna, ale yy, wiecie, o czym mówię. Mówię też o takim sam, samopoczuciu w ubraniu, bo to jest chyba najważniejsze w sumie. Tak, o tym nie powiedziałam. O samopoczucie, że my w tych ubraniach musimy się czuć mm, najbardziej sobą, najlepiej, najpiękniej i najwygodniej. Czyli najpiękniej i najwygodniej. I to musi się połączyć w jedną całość, bo ja mam wiele pięknych sukienek, które nie są wygodne. I czasami mam taki dzień, że na myśl o tym, że miałabym się uciskać w jakieś takie sztywne ala gorsety, coś, co mnie krępuje, coś, gdzie nie mogę, w czym nie mogę do końca podnieść ręki do góry, to od razu mi się odechciewa i, i a jak założę jedną z tych sukienek, to zawsze się czuję dobrze w swojej skórze, zawsze się czuję przytulnie, w swoim ciele nawet. One muszą otulać nasze ciało i sprawiać, że my będziemy się z nim czuć jeszcze lepiej.
I, i tylko tyle i aż tyle i to tego chcę w modzie jak coraz więcej upatrywać, a właściwie nie upatrywać, nie wypatrywać, tylko yy, trzymać się tego, co mam, na czym mogę polegać, co jest sprawdzone i powiem Wam, że wiele zakupów takich impulsywnych tak zwanych, yy, jakichś pięknych naprawdę rzeczy nie sprawdziło się tak jak to, no bo wszystko wychodzi dosłownie i w przenośni w praniu. Okej, mam nadzieję, że powiedziałam o wszystkim, co chciałam powiedzieć. Podsumowując jeszcze raz po raz setny ten temat, wybrałam te sukienki na podstawie tego, że nadają się na każdą porę roku, nadają się na każdą okazję, wyjście do sklepu, wyjście do pracy, wyjście na imprezę. Nadają się na podróż, czyli są wygodne, można je przechowywać w walizce i żadna z tych sukienek się nie pomnie, uwierzcie mi, może ta najbardziej, ale wciąż przekonałam się, będąc na wycieczce na przykład we Wrocławiu, że mogę ją mieć w walizce i wyjąć i później ona troszkę poleży na wieszaku, wyprostuje się, bo też jest ciężka. Kolejna zaleta długiej sukienki. No i wszystko gra. Jest wygodna, mogę, mogłabym w niej tańczyć, mogę w niej chodzić cały dzień, mogę w niej leżeć, nigdzie mnie nie ściska, mogę w niej jeść, to też jest ważne. No i się nie brudzi, nie martwię się, że gdzieś usiądę, będzie plama, jak to jest przy takich na przykład białych, przy białych kolorach, a nawet czarnych. To są po prostu... No teraz mam ochotę po prostu im bardzo podziękować i bardzo je uściskać, te wszystkie ubrania, że tak wspaniale służą i tak świetnie spełniają swoją funkcję. Także ja, my idziemy się wyściskać, yy, ale wcześniej wyściskam się z Wami yy, wierszem Tuwima. Także poczekajcie. I ponieważ nie mam żadnego wiersza, który by mi pasował do ubrań, czy jakoś kojarzył się z ubraniami, chociaż pewnie są, ale jakoś dzisiaj chcę przeczytać wiersz, który pasuje mi do pogody. Trochę mi to zajęło, ale znalazłam. To jest wiersz z tomu Siódma Jesień i jeśli szukacie klimatycznych wierszy na każdą porę roku, tak jak ja szukałam klimatycznych sukienek na każdą porę roku, to tom Siódma Jesień jest dla Was, dla nas najlepszy. Wiersz nosi tytuł Powiedzieć Ci nie mogę. Hmm. Powiedzieć Ci nie mogę, jaki to żal bezbrzeżny. Dzień dzisiaj taki biały i taki bardzo śnieżny.
Powiedzieć ci nie mogę, jak mi ogromnie smutno. Ale ty pewnie nie wiesz, co to znaczy słowo smutno. Ach, pewno nie wiesz także, co znaczy żal bezbrzeżny. To nic. To nic nie znaczy. Dzień taki cichy, śnieżny. To takie moje słowa, co ciebie mi zabrały, a może i przyniosły? Dzień cichy dzisiaj, biały. Mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym odcinku i może zmienimy temat, a może zostaniemy w tym samym. Najpiękniejsze jest to, że w sumie nie wiemy, co przyniesie nam ta przyszłość. Ja też nie wiem, także czekam z niecierpliwością. Mam nadzieję, że Wy razem ze mną. Dziękuję Wam za dzisiaj. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Do miłego zobaczenia. Cześć!